Witajcie kochane, dzisiaj przepis na łatwy i efektowny tort bezowy dacquoise. Robi wrażenie na łasuchach. Krucha i wilgotna beza w połączeniu z kremem na bazie kajmaku, mascarpone, kremówki oraz daktyli i orzechów potrafi podbić podniebienia nawet najbardziej wybrednych łasuchów. Tort ten przygotowałam na urodziny mojego męża, który jest niewątpliwie największym łasuchem w naszej rodzinie. Zapraszam na przepis. Przepis w pełnej wersji tekstowej oraz listę składników znajdziecie jak zawsze na dole pod filmem w opisie w linku. Dzisiejszym patronem odcinka jest Farma Białka. Piekarnik ustaw na termoobieg na sto pięćdziesiąt stopni. Funkcja góra-dół. Do misy miksera wlej białka i wsyp szczyptę soli. Zacznij ubijać, piana nie musi być sztywna, po około trzech minutach ubijania zacznij dodawać stopniowo cukier łyżka po łyżce. Cały czas dokładnie długo ubijaj do momentu rozpuszczenia się cukru po każdej dodanej porcji. Powinna wyjść sztywna i błyszcząca piana. Na koniec dodaj mąkę ziemniaczaną i ocet, ubijaj jeszcze około jedną minutę. Blachy z wyposażenia piekarnika wyłóż papierem do pieczenia, na papierze odrysuj okręgi, u mnie średnica dwadzieścia dwa centymetry. Powstałą pianę podziel na dwie równe części i wyłóż delikatnie na odrysowane okręgi, wyrównaj brzegi i górę łyżką. Tak przygotowane blaty bezowe wrzuć do nagrzanego piekarnika, jedną blaszkę na samą górę, a drugą na sam dół. Temperatura sto pięćdziesiąt stopni przez pierwsze pięć minut. Następnie zmniejsz temperaturę do stu dziesięciu stopni i susz przez kolejne dwie godziny na funkcji termoobiegu góra-dół. Wyłącz piekarnik i delikatnie uchyl drzwiczki. Moją bezę robiłam wieczorem, tak więc wyłączyłam piekarnik, uchyliłam drzwiczki na około piętnaście minut, następnie je zamknęłam i tak zostawiłam bezę na całą noc w piekarniku. Następnego dnia rano przechodzimy do przygotowania kremu. Tak wyglądają bezy po nocy spędzonej w piekarniku. Śmietankę wrzuć na dziesięć minut do zamrażalnika, żeby się dobrze schłodziła. Schłodzony serek mascarpone wymieszaj z kajmakiem tylko do połączenia. Następnie dodaj posiekane drobno orzechy i daktyle. Ponownie krótko wymieszaj tylko do połączenia. Schłodzoną kremówkę ubij na sztywno i dodawaj partiami do serka z kajmakiem. Za każdym razem delikatnie wymieszaj do połączenia.
Na paterze wyłóż blat bezowy, następnie rozsmaruj równomiernie na nim krem i przyłóż na krem drugi blat bezowy, delikatnie dogniatając bezę do kremu. Bezę udekoruj dowolnie, ja swoją udekorowałam resztką kremu, yy, dałam tofifi oraz orzechy pekan, no i całość posypałam delikatnie kakao. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że co niektórzy dotrwali do końca tego filmiku. Mam nadzieję, że ten tort bezowy dacquoise zagości u Was niebawem na jakiejś fajnej, rodzinnej imprezie. Polecam Wam serdecznie, bo przepis jest naprawdę łatwy, co prawda może nie jest lekki, ale na pewno bardzo smaczny.